Nowenna przed świętem błogosławionego Bronisława Markiewicza. Dzień siódmy. Oddany Niepokalanej Matce. Matka Boża zajmowała w życiu błogosławionego Bronisława Markiewicza szczególne miejsce. Może dlatego, że już od samych początków swojego życia Bronisław zetknął się z głęboką pobożnością maryjną w domu rodzinnym, gdzie Maryję otaczano wielką czcią. Już w dniu swego ślubu rodzice księdza Markiewicza stali się właścicielami obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Na modlitwę przed tym obrazem schodziła się cała rodzina. Później Bronek jako chłopiec często chodził do pobliskiego obrazu Matki Bożej Jodłowieckiej i tam po latach dane mu będzie przed tym obrazem właśnie odprawić jedną ze swoich mszy prymicyjnych. Gdy po ukończeniu szkoły elementarnej kilkunastoletni Bronisław opuszcza swoje strony rodzinne, zabierze ze sobą z domu głębokie wychowanie religijne wraz z ufnością do Matki Najświętszej. Po latach, kiedy wróci z Włoch do Polski, aby rozbudzić cześć dla Maryi Najświętszej w sercach młodzieży w zakładzie w miejscu piastowym i szerzyć skutecznie miłość ku niej i nabożeństwo, zamawia statuę Matki Najświętszej rzeźbioną w drzewie i daje jej nazwę Królowej Korony Polskiej. Jak gorąco kochał ksiądz Markiewicz Matkę Bożą, pisze jego biograf ksiądz Walenty Michułka, można było poznać z częstych jego nauk i kazań głoszonych na cześć Maryi. Każdą konferencję rozpoczynał i kończył odmówieniem na klęczkach Zdrowaś Maryjo. To samo zdrowaś dodawał do modlitwy przed i po jedzeniu i gorąco zalecał, aby chłopcy tą modlitwą rozpoczynali swą pracę i naukę, swe przechadzki i wycieczki, aby z imieniem Maryi kładli się na spoczynek i tego imienia wzywali pobożnie, gdy dzwonek obudzi ich ze snu. Aby w swych podopiecznych zaszczepić serdeczną miłość i nabożeństwo do Matki Bożej, ojciec rektor wprowadził codzienne obowiązkowe odmawianie różańca i litanii do Najświętszej Maryi Panny. W niedzielę i święta śpiewano godzinki ku czci Najświętszej Maryi Panny, a przed ważniejszymi świętami odmawiano nowenny.
Ksiądz Markiewicz udawał się do stóp Matki Najświętszej nieraz po kilka razy dziennie. Klękał pokornie przed jej statuą, zwierzał się krótko, co mu na sercu leżało, odmówił zdrowaś Mario i wracał spokojnie do pracy w przekonaniu, że sprawa się uda, że trudność lub niebezpieczeństwo będzie zażegnane. Dwa razy w roku w sposób szczególny odprawiano uroczyste nowenny przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia oraz do Dzieciątka Jezus. O tej nowennie pisze jednego roku do księdza Franciszka Kołodzieja. W Adwencie nowenna do Niepokalanego Poczęcia i nowenna do Dzieciątka Jezus. Ściąga do nas codziennie raniutko setki ludzi z okolicznych parafii. Widać, że do tych nabożeństw jest większa łaska przyłączona. Te dwie nowenny, jakby dwa magnesy duchowe, przyciągają do Boga grzesznych ludzi, nie tylko pobożną płeć, ale i twardych mężczyzn. Nowenną do Niepokalanego Poczęcia ksiądz Markiewicz prosił Matkę Bożą Niepokalaną o łaskę i światło co do swojego powołania. Zaraz bowiem w pierwszym roku swoich studiów seminaryjnych w Przemyślu otrzymał łaskę umocnienia w powołaniu, a po latach tą nowenną spłacał Maryi dług wdzięczności. Mówił: wszystkie łaski, jakie Pan Bóg nam udziela, spowodowane są wstawiennictwem Maryi. Albowiem Maryja jest pośredniczką litościwą, która wszystkich pragnie zbawić. Ona jest pośredniczką potężną. Ten wielki przywilej Maryi, jakim jest niepokalane poczęcie, każdy powinien uznać, czcić i szanować. Gdy tak będzie czynił, wszystko otrzyma od niej, o co tylko poprosi. Niepokalane poczęcie, mawiał, to bowiem fundament gmachu świętości i wielkości Najświętszej Matki Bożej. To od niej więc uczył się ksiądz Bronisław świętości życia. Maryja była niedościgłym wzorem jego życia duchowego, stąd postanawia wołać do Matki Bożej, aby obdarzyła go cnotą czystości i cichości. Postawa całkowitego oddania się Matce Najświętszej każe czynić mocne postanowienie, by odmawiać co dzień jedną cząstkę różańca. I tak dzieło jego życia rozkwitało i rozwijało się w miejscu pod spojrzeniem Niepokalanej. Ona sama trwała w samym jego sercu, całym sercu jego życia, pracy, cierpienia i modlitwy, jako żywa obecność. Po latach wychowankowie wspominali, że zapomnieli już wielu rzeczy, których nauczyli się w zakładzie, ale nie zapomnieli słodkiego oblicza Królowej Nieba i Matki Sierot. Nie zapomnieli, kim jest Maryja dla każdego Polaka i Polki, ale także pamiętali, by w codzienności zawsze czcić Matkę Bożą i chwalić ją różańcem, litanią, pieśnią czy nowenną. Modlitwa o kanonizację i cud uzdrowienia za przyczyną błogosławionego Bronisława Markiewicza. Wszechmogący wieczny Boże, który czynisz ludzi narzędziem Twej niewyczerpanej dobroci, pokornie Cię prosimy o kanonizację Twojego sługi, błogosławionego Bronisława kapłana, za jego troskę o zbawienie bliźnich, a zwłaszcza dzieci opuszczonych. Udziel nam za jego wstawiennictwem łaski, o którą niegodnie Cię prosimy. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.